Witam Państwa bardzo serdecznie, Katarzyna Pawłowska, T V Reklama. Znajdujemy się na gali Fame M M A jedenaście. Jest ze mną Sasza. Witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Sasza, no ja muszę Ci pogratulować, ponieważ no Ty jako debiutant zaprezentowałeś naprawdę bardzo fajne widowisko. To było naprawdę chapeau bas.
A bardzo dziękuję. Też jestem z siebie dumny, przede wszystkim przez to, że nie czuję się zdominowany, ani urażony, ani, ani pobity. Oprócz tego, że sam sobie palce złamałem.
No właśnie tutaj e, palce, e, co, co tu się wydarzyło? Trzy palce? Tak coś słyszałam, tutaj przechodziłeś, trzy palce złamane.
Tak, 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 dokładnie. Trzy palce prawej nogi, prawe trzy palce złamałem sobie. Dlatego nie neguję, że trafiłem mu jednak w ochraniacz na jaja, bo no bo trafiłem. Właśnie wtedy ja i poczułem, że coś, jakby poczułem, że tak mocno uderzyłem. Na początku myślałem, że on to rzucił e, ręką, ale właśnie to jak powiedzieli, że jaja i ja tak czuję, że trochę niestabilnie stoję i tak spojrzyłem na to i to właśnie było bez sensu, bo spojrzyłem, a widzę, że normalnie, no zobaczyłem, że mam, nie, nie tak poczułem, jak zobaczyłem, że mam połamane palce. No i to troszeczkę odwróciło mi cały plan gry, bo on był na Majkuta, a ja już miałem wyłączoną prawą nogę i tak naprawdę no kopnięcie na łydkę już widziałem, że to już mi nie, no, no już nie mogę, bo, bo już coraz dalej pomimo tej adrenaliny, ale już bo, bo naprawdę bolało strasznie, no teraz to w ogóle, ale coraz bardziej bolało, a pomimo tej bóli nie byłem stabilny. Mówię, nawet czasami jak chciałem eliminować tą ból, no to stoję tak jakby, jakby stopa jest taka elastyczna część, wiesz, nie trzyma tych, tych trzy palce i tak wchodzi, że już rozumiem, że prawej nie, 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 raczej nie jest nawet skręcony, bo chyba nawet nie kontroluję do końca, żeby to skręcić. Cały czas już gdzieś tam, wiesz, jakaś kontrola tej nogi, e, ograniczenia kopnięć frontowych, e, wejścia w nogi, już po to tak jak dobrze się czułem w stójce i go kontrolowałem w stójce, po to nawet sam nie wchodziłem mu w nogi, kiedy bardzo dobrze obalam i bardzo dobrze się czuję w parterze, po to, że dużo w parterze się dzieje w ogóle na pal- robić palcami nóg. Już to po prostu eliminowałem. Już wiedziałem, że ja sobie tak powiedziałem, masz eliminowaną prawą nogę, także radzisz sobie bardzo dobrze, po prostu bez, bez prawej nogi. Także po to dużo u mnie było stójki i dużo było takich jakby, takich e, bezpiecznych ruchów, bym powiedział, ale trafionych, trafionych i bardzo dobrych, bo ja czułem, ja czułem ciosy. Nie było to żadnych, żadnego razu możliwe nie było tak, żeby mocno w ogóle wszedł w chuj, ale były takie ciosy, które trafione, wiesz, i tak proste, ładnie mi to wchodziło. Jestem strasznie zadowolony z sobą. Nie, on mnie w ogóle nie bił tam, to ja go biłem.
No a powiedz mi, no bo to też twój debiut, jak po wejściu do oktagonu, bo naprawdę ta walka wydawałeś się być bardzo opanowany, że jednak też tutaj podsłuchałam, że ty chyba mm, mówiłeś, że bardzo panowałeś nad emocjami i wiedziałeś po prostu, co robisz.
Tak, bo mam e, najważniejsze zajebistego trenera, Clemens Ewald, który naprawdę to po prostu dzięki, dzięki mu raz, że mam charakter jakiś tam swój, mam swoje zaplecze, e, co chodzi o, o historię prywatną, już byłem w sytuacjach gorszych, tylko że jego zadacza, nie jego zadacza, i, i, jakby dziękuję mu za to, że on potrafił jakby mi to wszystko przenieść tutaj do walki. On cały czas mówił, jak omija, zamieniamy się jakimiś historiami prywatnymi, jakimiś e, sytuacjami z życia, to on zawsze mówił mi, że byłeś w gorszych sytuacjach, byłeś w gorszych momentach, przetrwałeś gorsze rzeczy. Co ci może zrobić walka w oktagonie? Byłeś w gorszych momentach. Cały czas mi to powtarzał to raz. A dwa, przygotował mnie. Kurwa, od podstaw. Przygotował mnie idealnie do wszystkiego. To wszystko, co zobaczyliście, to wszystko nawyki. To, to już odruchy, to już odruchy. To wszystko, co on mi w trzy miesiące wklepał normalnie. Był, y, kontrola leżąc na plecach, kiedy, kiedy mefedroniarz stał. Kontrola w stójce. Ewentualnie mówię, nie pokazałem parteru, który bardzo chciałem, po to, że mówię, już po prostu miałem eliminowane palce, nie chciałem to dobijać. Już widziałem, że no czuję się, nie czułem zagrożenia, żeby wiesz, dawać siebie wszystko i poświęcić, nie wiem, jakąś gorszą kontuzję, bo nie było na to potrzeby.
No ale wynik e, sędziów tutaj, e, znaczy decyzja sędziów nie była jednogłośna, więc no naprawdę możesz e, jako debiut możesz naprawdę czuć się z, zwycięzcą tutaj, jeżeli chodzi, rozmawiałam wcześniej z Kasjusza, też e, jako twój przyjaciel naprawdę wypowiedział się e, w samych superlatywach i też uważa, że ty jesteś dla niego wygranym.
E, Możliwe w sumie teraz tak do mnie dociera, że może to było, bo w ogóle uważam, że tylko jedno, jedna jego runda, druga mogła być jemu, bo druga no to była kontrola moja przez gilotynę, a potem kontrola, domino, dominacja moja, kiedy ja leżałem na plecach i go biłem, kiedy on stał i w ogóle nic nie robił. A możliwe pierwszą rundę mu oddali przez to, że mu w jaja kopnąłem. Tak, to może teraz tak mi się wydaje. Możliwe, że mi odjęli punkt. Ja nie wiem, czy mi odjęli punkt. Teraz tak myślę, bo ja nie, ja nie wiem, kiedy to... Mo, może tam były jakieś, nie wiem, jakieś puknięcia, coś tam zaznaczenie, nie wiem, ja na tym się nie znam. Mówię, może mi ewentualnie odjęli punkt, bo pierwsza runda była całkowicie moja.
No dokładnie. A powiedz mi, co dalej? Co planujesz? E, Chcesz jakiegoś rewanżu właśnie z Krystianem?
Rewanż bym chciał, tak mówię, to taka osobista sprawa, bym chciał po prostu zabrać swoje, tak jakby. Ale do następnego przygotowania, to co ja zrobiłem trzy miesiące, no to następnych moich trzy miesiące przygotowań, to no on sam chyba już zdaje sprawę, że to nie będzie, że on nie jest na moim poziomie. Że to będzie naprawdę, no, nie wiem, czy on nawet zachce, szczerze mówiąc, bo ja, ja uważam, że ja powinien mieć lepszego rywala.
Ale myślisz, że ze strachu właśnie odmówi, że przegranej?
Myślę, że tak, nawet przez to, że nie wiem, na ile ma teraz uraz, oczywiście jak za dużo może nie ma kontuzji, to będzie czuł się pewnie. Tylko mówię, no on ma szczęście, że ja sam sobie eliminowałem prawą nogę. Go eliminowało w chuj, w chuj kombinacji. W chuj w ogóle ciosów e, nogą, wiesz.
Y, Dobra, no ale powiedz mi teraz w tym momencie co, bo oczywiście noga, ym, na pewno to też będzie jakiś e, okres, kiedy nie będziesz mógł e, ćwiczyć, bo myślę, że skończy się najprawdopodobniej e, gipsem. No ale dalej, chciałbyś kontynuować swoją przygodę z M M A?
Jasne, że chciałem. Ja złapałem straszną zajawkę tego wszystkiego, tylko że no też moja główna cel jest to teraz podróże z moją dziewczyną Oliwią i my chcemy vlogi nagrywać, jeszcze pokazywać ludziom świat, sami chcemy zwiedzić świat, dopóki młodzi, dopóki nam jeszcze, no nam nic nie jest, chociaż mi już coś jest. Ale no chcemy troszkę popodróżować, ale to, to nie wiem, zobaczę, jak to pogadamy, co nie wiem, jaką bym drugą walkę chcesz. Ja nie chcę walki jakby po prostu z ludźmi tutaj, którzy są. Ja chcę walki z ludźmi, którzy po prostu myślą, że ja nie dam rady, raz, a dwa, z którym mam jakiś konflikt. Na przykład, no wiesz, mefedroniarzem to teraz mam w ogóle go głęboko w dupie, bardziej bym chciał zabrać swoje. Mówię, bo no kurwa, ja sam sobie złamałem trzy palce. I to nawet nie on mnie skontuzjował, a ja sam siebie skontuzjowałem. I to, I to na ile kontrolowałem. Po, w pierwszej rundzie już sam siebie skontuzjowałem i na ile kontrolowałem tą walkę. Kurwa, naprawdę on nie zdaje sprawy, co go ominęło, tylko przez to, że zupełnie już nie mogłem kopać. Bo prawo nogi nie mogłem stabilnie stać na prawej nodze przez złamanie trzech palców, po to właśnie nie, nie mogłem angażować nawet lewej nogi. A tak samo nie mogłem też cokolwiek robić prawo, no bo, no bo nie mówię, za dużo już nie zrobisz.
Em, Sasza, no a oprócz Krystiana jest ktoś, z kim masz złą krew, e, o kim myślisz, o jakimś kolejnym rywalu?
W ogóle chciałbym e, z Amadeuszem. Chciałbym z Amadeuszem, tak czuję, że to jest w ogóle, nie wiem, czy mój poziom, ale jakby tak, do mefedroniarza mi się wydaje, że się boję, żebym się nie poświęcił tak treningom, jakbym powinien. Do Amadeusza po prostu wiem, że nie znam go jakby teraz, mefedroniarza wiem, jaki on jest w walkach. Amadeusz dla mnie by był znowuż takie teraz nowy, tylko że mi się podoba jego agresja taka, że, że czuję, że to możliwe nawet, nie wiem, czy nie jedyny w ogóle w M M A, który by wywołał właśnie we mnie, żebym ja wszedł tam jak zwierzę, wiesz, tak jak ja czuję to tu, bo to ja byłem zbyt opanowany, ja na niego mówię, ja go cały czas odbieram jak dzieciak mefedroniarza. Ja bym chciał takiego rywala, z którym bym też poczuł i taką, taką, taką jakby z, w ogóle złą krew, tylko taką w oktagonie, wiesz, że jest po prostu ktoś taki kurwa w ogóle jebnięty na całą głowę, a najważniejsze jest tak, on mnie osobiście nigdzie tam nie obrażał i nic, tylko że ja też, ja jestem przyjaciel Don Kasjo i u mnie jest coś takiego, jak ktoś napierdala na Don Kasjo, no to ja czasami czuję się tak, że kurwa chcemy się, wiesz, wypowiedzieć się. No to na przykład, o, jak, jak każdy kto z Kasjo, kurwa, nie wiem, M M A albo jeszcze coś, no to właśnie, no to ja tutaj się pojawiłem, który kurwa lubi M M A, który uczę teraz od podstaw, ja z chęcią kurwa bym się napierdalał z Amadeuszem w M M A i bym pokazał mu to, że na przykład, że z Don Kasjo to on nie ma szans. No nie ma szans, bo tak naprawdę on by musiał mnie zrobić też bardzo łatwo, żeby kurwa jakby gdzieś tam ktoś pomyślał, o kurwa, może on da radę Kasjo, wiesz.
Jasne, czyli następny e, rywal dla ciebie to Amadeusz, więc Amadeusz, jeżeli będziesz oglądał ten wywiad, to jak najbardziej zapraszamy, tak?
Ale nie żadna stójka, tylko M M A. Normalnie, kurwa, tak jak to ma być, takie całkowicie napierdalanko. Masz, kurwa, tam niby to swoją agresję, Te, ten swój, e, ten swój kurwa, tą swoją złość, zwierzę, tak jak ty jeszcze powiedziałeś, że jesteś niepokonany, no to właśnie jeszcze nikt jeszcze nie zobaczył moich sto procent i moją nienawiść w oktagonie, no bo kurwa, tak jak każdy wie, że mefedroniarz to jest taki dzieciak, na którego ciężko kurwa się wkurwić, a właśnie wkurwiłem się na niego w życiu prywatnym, ale udało mi się zachować swoje emocje w oktagonie. I nie żałuję, że udało mi się zachować, bo jestem bardziej dumny z swoich umiejętności e, właśnie przez tą kontrolę i spokój.
Super. Ja ci gratuluję debiutu i oczywiście życzę ci z zdrówka ze względu na nogę. No i podróżuj, spełniaj się ze swoją dziewczyną. Dziękuję ci ślicznie za wywiad i baw się dobrze dzisiejszego wieczoru.